Szanowni Państwo, moi mili, chcę złożyć pewne oświadczenie. Azm esm. Jam jest człek żywy, świadom na ciele i umyśle, świadomy suweren Lachów Słowian. Z dnia 7 września roku 2021 Anno Domini, w samo południe, osobiście w moim mieście powiatowym w Łobzie oświadczam, że złożyłem proklamację o ustanowieniu autonomii samostanowienia, samoświadomości i samorządzenia. Proklamacja autonomii Mazurek herbu Błyskawica. Błyskawica została założona i trwa już pół roku. Proklamacja złożona do takich instytucji jak Sekretariat Urzędu Miasta i Gminy w Łobzie, Biuro Podań Prokuratura Rejonowa w Łobzie, Biuro Podań Sąd Rejonowy w Łobzie, Sekretariat. Następnie drogą elektroniczną kopia tej proklamacji została rozesłana do prokuratur i sądów województwa zachodniopomorskiego oraz do Warszawy, do Urzędu Prezydenckiego, sądów, prokuratur głównych, naczelnych w stolicy. Przedstawiam tą proklamację, oto ona. Oto ona w całej swej postaci. Zawiera ona stemple świadczące o przyjęciu do tych instytucji. Setki kopii zostały rozesłane do głównych instytucji państwa polskiego celem informowania o mojej działalności prawnej samej sobie z własnym kalendarzem, bez oderwania od obszaru Rzeczypospolitej. Teraz odczytam treść zawartą w owej proklamacji. Oto ona. Ja, rdzenny mieszkaniec ziemi w godności suwerena, Andrzej, syn Jana z rodu Mazurek, w związku z uszkodzeniem prawa w Rzeczypospolitej Polskiej ogłaszam wszem i wobec. Powołuję do życia publicznego autonomię stanowiącą normy prawne samej sobie, samodzielność prawną bez oderwania od obszaru Rzeczypospolitej Polskiej. Autonomii nadaję nazwę i herb Mazurek Błyskawica. Co ta błyskawica świadczy? Samą tą energią, oświeceniem, No, wszystko to, co pnie się w prąd, energia, czyli życie, światłość, z tym się związane. Więc to mi przyszło bardzo szybko i tak działam. Więc deklarację złożyłem ongiś 28 lipca 2020 roku już, więc już mamy 2 lata, jak wymówiłem posłuszeństwo wszystkim organom w państwie polskim, przepraszam, w kraju nad Wisłą, tak to określić, bo to jest holding, to jest po prostu Republic Poland Off, czyli to jest firma. Czytam dalej proklamację. Autonomią obejmuję wszystkie dobra osobiste, majątkowe, nieruchome i ruchome, własne, współwłasne, małżeńskie, jak i lasy, strumienie, jeziora i rzeki przynależne prawowicie rdzennym mieszkańcom ziemi. Rzecz w tym, gdzie bym nie mieszkał, to autonomia będzie tam, gdzie jestem ja. Autonomia ustanawia własną strefę czasową i 12-miesięczny kalendarz o 365 dniach w roku z dniem ustanowienia niniejszej autonomii. Proklamacja wchodzi w życie z dniem podpisania. Rok autonomii Mazurek. Data tu jest 7 wrzesień 2021 rok, Anno Domini. Suweren Andrzej, syn Jana z rodu Mazurek. Własnoręcznie podpisany czerwonym tuszem, piórem. To jest proklamacja zalaminowana, żeby się nie zniszczyła. Gotowa do kopii i wysyłania. Pozdrawiam wszystkich Lachów i zapraszam, jednocząc swe siły. Suweren Andrzej, syn Jana, syn Michała, syn Wojciecha z rodu Mazurek. Mazurek herbu Błyskawica. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w takiej samej działalności, jak ja to zrobiłem.